Wiesz już, że potęgowanie to skrócony zapis mnożenia liczby przez samą siebie. Skupmy się teraz na wykładniku potęgi o wartości dwa. Mnożenie dwa razy dwa zapiszemy jako dwa do potęgi drugiej, bo liczba dwa została pomnożona przez siebie dwa razy. Mnożenie trzy razy trzy podobnie zapiszemy jako trzy do potęgi drugiej, bo liczba trzy została pomnożona przez siebie dwa razy. Tak samo cztery razy cztery zapiszemy jako cztery do potęgi drugiej, bo liczba cztery została pomnożona przez siebie dwa razy. I gdy wykładnikiem jest liczba dwa, zapis w postaci potęgi nazywamy kwadratem danej liczby. dwa do potęgi drugiej to inaczej kwadrat liczby dwa lub dwa do kwadratu. trzy do potęgi drugiej to kwadrat liczby trzy lub trzy do kwadratu. cztery do potęgi drugiej to kwadrat liczby cztery lub cztery do kwadratu. A jak nazwiesz taki zapis? Potęgowanie to skrócony zapis mnożenia, a niektóre zadania będą wymagały od ciebie podania jego wyniku. Zróbmy więc wspólnie kilka przykładów, aby dowiedzieć się, jak obliczać wynik potęgowania. Przyda ci się tabliczka mnożenia. sześć do potęgi drugiej to zapis mnożenia sześć razy sześć. Teraz wystarczy je wykonać i otrzymujemy wynik. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć. siedem do potęgi drugiej to inaczej siedem razy siedem. Wykonujemy mnożenie i ponownie otrzymujemy wynik. siedem do kwadratu to czterdzieści dziewięć. osiem do potęgi drugiej to inaczej osiem razy osiem, czyli sześćdziesiąt cztery. Kwadrat liczby osiem to sześćdziesiąt cztery. Pamiętaj, kwadrat danej liczby to nie mnożenie razy dwa, to informacja, ile razy pomnożyć daną liczbę przez siebie. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na matmag kropka p l.